Włącz uwierzytelnienie dwuskładnikowe tam, gdzie jest to możliwe. Uwierzytelnienie dwuskładnikowe to taka metoda weryfikacji tożsamości użytkownika, w której dwa z trzech możliwych czynników uwierzytelniania są łączone w celu przyznania dostępu do witryny lub aplikacji. Coś, co użytkownik wie, na przykład hasło, PIN, coś, co użytkownik posiada, na przykład klucz do logowania, lub coś, czym użytkownik jest, na przykład dane biometryczne, odcisk palca. Najlepszym drugim składnikiem uwierzytelnienia i jedynym odpornym na ataki phishingowe jest token sprzętowy U dwa F. Nawet jeśli dasz się oszukać cyberprzestępcy i na podrobionej stronie wprowadzisz login i hasło, to jeśli korzystasz z tego klucza do dwuetapowego uwierzytelnienia, atakującemu nie da się przejąć Twojego konta.